Witajcie w nowym odcinku. Dzisiaj będę robił w Scratchu grę, w której jest historia i możesz też robić sandbox. Ale pierwsze muszę się zająć menu głównym. No nie. Najgorsza część robienia prawie gier. Nie aż taka, no może lepiej robić część gry, w której po prostu budujesz, ale proszę, zasubskrybujcie do kanału. A teraz zaczynam robić menu gry. Jestem głośny, naprawdę. Dobra, to tylko się bawiłem. Teraz robię to naprawdę. Głośność sto i ustawmy na trzysta osiemdziesiąt. I to wszystko na dzisiejszy film. Posprzątaj bloki. I to wszystko na dzisiejszy film. Gra wygląda tak. Menu na razie tak wygląda. A teraz bye bye.